Jest taki dzień w roku, w którym odkrywam, że przyszła wiosna. Nie potrafię określić, jak to się dzieje. Może to specyficzny bukiet zapachów, których brakowało zimą. Może cieplejszy wiatr, może dotyk promyczka słońca. Są też takie święta raz w roku, co budzą życie, budzą czas. Wszystko rozkwita w słońca blasku i wielka miłość rośnie w nas.
Są takie święta raz do roku, co budzą życie, budzą czas. Wszystko rozkwita w słońca blasku i wielka miłość rośnie w nas. Miłość do ludzi, do przyrody, zielone każdy z wiosną gra.
Już zima poszła spać za morza, a w naszych sercach radość trwa. Kolorowe pisanki przez dzieci malowane, pierwsze bazie pierwiostki, bratki wiosna nam śle, białe z cukru baranki. Jak zaczarowane małe żółte kurczątka, zniknął cały już śnieg. W piecu rosną sękacze, baby wielkanocne i mazurek filutek. Spójrzcie tam pierwszy liść, według starej recepty babcia barszcz ugotuje, przyjdzie cała rodzina, mamy święta już dziś.
Czas ciepłe kurtki w szafie schować i w naftaliny ukryć świat. W szufladzie zaśnie czapka zimowa, narty i sanki pójdą spać. Bocian powrócił na swe gniazdo, już leśnych kwiatów czujesz woń, a słońce świeci mocno i jasno i żabi rechot słychać z łąk.
Kolorowe pisanki przez dzieci malowane, pierwsze bazie pierwiostki, bratki wiosna nam śle, białe z cukru baranki. Jak zaczarowane małe żółte kurczątka, zniknął cały już śnieg. W piecu rosną sękacze, baby wielkanocne i mazurek filutek. Spójrzcie tam pierwszy liść, według starej recepty babcia barszcz ugotuje, przyjdzie cała rodzina na te święta już dziś.
Wielkanoc to najstarsze i najważniejsze święto chrześcijańskie, obchodzone na pamiątkę zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Są to święta niezwykle barwne i towarzyszy im wiele obrzędów. Każda tradycja należy pielęgnować, dlatego przypomnimy Wam o niektórych wielkanocnych zwyczajach obchodzonych dawniej, ale też tych obchodzonych do dnia dzisiejszego.
Tydzień poprzedzający święta wielkanocne nazywa się Wielkim Tygodniem. Jego dni wróżą pogodę na cały rok. Mówiło się, że jaka Wielka Środa, taka będzie wiosna, jaki Wielki Czwartek, takie będzie lato. Natomiast Wielki Piątek wróżył pogodę na żniwa i wykopki.
Zwyczaje związane z obchodami świąt wielkanocnych rozpoczynają się od Niedzieli Palmowej. Dawniej ludzie witali Chrystusa gałązkami palmowymi, a dzisiaj my na pamiątkę tego wydarzenia idziemy do kościoła z kolorowymi palmami zrobionymi z gałązek wierzbowych, suszonych kwiatów, bibuły i traw. Podobno palmy miały zapewnić dobre plony. Gospodynie wkładały je za obraz i przechowywały do następnej Niedzieli Palmowej.
W Wielki Czwartek robiono wielkanocne wypieki. Podobno przez cały czas pieczenia gospodyni nie mogła usiąść, żeby ciasto pięknie wyrosło i nie wyszedł zakalec. Pieczono baby z rodzynkami i kruche mazurki. W Wielki Piątek obowiązywał post. Nie można było jeść potraw mięsnych. Chłopcy ze wsi wyganiali Wielki Post, hałasując kołatkami. Dzwony kościelne milczały aż do niedzieli wielkanocnej. A czym jest Wielki Post? To czas pokuty przygotowujący chrześcijan do Wielkanocy. Dawniej obchodzono go bardzo surowo. Nie było mowy o zabawach, muzykowaniu czy tłustym jedzeniu.
Również zazwyczaj w Wielki Czwartek przygotowywano pisanki, które były ozdabiane różnymi technikami: malowane woskiem, gotowane w łupinach cebuli, oklejane sitowiem i kolorowymi włóczkami. Do dziś została ta piękna tradycja z nami. Obecnie najczęściej jajka ozdabiamy za pomocą specjalnych barwników rozpuszczalnych w wodzie lub gotowych naklejek. Jednak wciąż w wielu domach stosuje się bardziej tradycyjne metody zdobienia pisanek.
Wielki Piątek to dzień wyciszenia. W kościele nie ma mszy świętej, to jedyny taki dzień w roku. Gromadzą się tam wierni, którzy modlą się w ważnych dla siebie intencjach. W niemal każdym polskim kościele jest nocne czuwanie przy grobie Jezusa Chrystusa, którego pilnują strażnicy, harcerze lub żołnierze.
W Wielką Sobotę w kościołach święci się pokarmy. W koszyczku nie może zabraknąć pisanek, symbolu nowego życia, chleba, podstawowego pokarmu człowieka, chrzanu i soli, które miały chronić przed zepsuciem, borowiny, symbolu wiosny, kiełbasy, symbolu obfitości oraz baranka, symbolu wolności. Po powrocie z kościoła był zwyczaj obchodzenia domu dookoła trzy razy, żeby się darzyło i nie zabrakło przez cały rok jedzenia.
Wczesnym rankiem w Niedzielę Wielkanocną i dawniej, i dzisiaj idzie się do kościoła na rezurekcję. Po uroczystej mszy zasiada się w swoich domach do wielkanocnego stołu i dzielimy się święconką. Dawniej gospodarze po południu wychodzili z drewnianym krzyżykiem, palmą i wodą święconą i szli poświęcić swoje pola. Miało to zapewnić dobre, obfite zbiory i zabezpieczyć pola przed suszą, burzami i gradobiciem. W niektórych regionach naszego kraju jest zwyczaj, że zajączek obdarowywuje dzieci słodkimi prezentami.
Prawdziwie nie ma go tu, wstał jak powiedział. Alleluja. Przez krzyż i grób do życia gnał, by nam je dać. Prawdziwie nie ma go tu, wstał jak powiedział. Alleluja. Przez krzyż i grób do życia gnał, by nam je dać. Uznajcie, bracia, wy to, że On Pan, On jedyny Bóg. W nim miłość przenajświętsza, ta co strzegł największa jest w niej lęku. Cóż, bez lęku więc wyznajmy wraz. Prawdziwie nie ma go tu, wstał jak powiedział. Alleluja. Przez krzyż i grób do życia gnał, by nam je dać. Prawdziwie nie ma go tu, wstał jak powiedział. Alleluja. Przez krzyż i grób Do życia gnał, by nam je dać. Czemu szukacie wśród umarłych go? Czyż nie mówił wam, że musi być wydany i ukrzyżowany Syn Człowieczy, by trzeciego dnia do życia wstać? Prawdziwie nie ma go tu, wstał, jak powiedział. Alleluja. Przez krzyż i grób do życia gnał, by nam je dać. Prawdziwie nie ma go tu, wstał, jak powiedział. Alleluja. Przez krzyż i grób do życia gnał, by nam je dać.
A czy wiecie, co się działo w poniedziałkowy ranek? Poniedziałek to drugi dzień świąt, zwany Śmigusem Dyngusem lub Lanym Poniedziałkiem. W tym dniu już od świtu było słychać krzyki, odgłosy gonitwy i ucieczki. To chłopcy zakradali się z wiadrami wody i oblewali dziewczęta. Z czasem zwyczaj ten zmienił się w zabawę. Kiedyś najbardziej powszechnym zwyczajem w całej Polsce było chodzenie z kogutkiem. Chłopcy chodzili od chaty do chaty, wozili drewnianego koguta, śpiewali dyngusowe pieśni i otrzymywali za to różne dary.
Tradycje są bardzo ważne, gdyż podkreślają nasz narodowy charakter, naszą polską gościnność, serdeczność i głęboką pobożność. Mamy nadzieję, że z uwagą wysłuchaliście tego, co Wam przygotowaliśmy. Trwająca wciąż pandemia nie pozwala spędzić nam kolejnych świąt tak, jak kiedyś było to możliwe.
Jednak mimo tego w imieniu wszystkich uczniów naszej szkoły życzymy, aby tegoroczne święta były dla Was pogodne i radosne. Szczególnie pozdrawiamy naszych najdroższych kombatantów. Często o Was myślimy. Życzymy Wam dużo zdrowia i pogody ducha.